W takim razie przechodzimy do kategorii cywil. A w niej na miejscu czwartym z numerem 24 Błażej Orłowski! Gratulacje. Gratulacje, piątka na miejscu czwartym, tam za trójką. Tak jest. Miejsce czwarte poza podium, ale sam finał jest sukcesem. Na miejscu trzecim z brązowym tłokiem Lesław Fraszczak! Brawo, gratulujemy trzeciego miejsca. Tak jest, brązowy tłok. Na miejscu drugim z numerem 22 Jakub Kuczyk! Gratulujemy. Tak jest, srebrny tłok, torba pełna prezentów. I przechodzimy do miejsca pierwszego, a na nim z numerem 9 Adam Błażejczak! Myślałem, że tak jest zimno, że odpuszczą, ale widzę, że tutaj będzie ciekawie w takim razie. I to chwila dla paparazzi, a tutaj otwierają się szampany, widzę. I tu mamy kategorię cywil. Jeszcze raz, jeszcze raz wielkie brawa dla panów. No i jak to mówią, karma wraca. Dobra, dobra, panowie, panowie, dobra, okej, okej, okej. Coś tam zostało.